No i na przykład na łowisku tutaj dalej, te włosy ludzkie, co rzucaliśmy kiedyś tutaj przy brzegu, były wcześniejsze daily vlogi o tym, no to wychodzi na to, że one coś tam pomogły i bóbr za bardzo nie chodzi. Przez 2 miesiące nie chodził, czy tam przez miesiąc, ale teraz widzę kawałek drzewa ściętego, więc to była sprawa bobra. Zatem znowu biorę ludzkie włosy, dwie reklamówki, no i je rozrzucam tak, wiecie, przy brzegu. Przez miesiąc nie przychodziły, więc coś tam może to pomogło. Te włosy to w sumie i tak darmowe, więc możemy tak sobie przejść i je porozrzucać po całym brzegu tutaj, gdzie te bobry widziałem. Odkąd te włosy zacząłem rozrzucać przy brzegu stawu, no to faktycznie od tego czasu bobra nie widziałem. Czy to przypadek? Nie wiem. Tak czy siak, coś tam chyba to pomogło. No i na przykład teraz sobie zaczerpnąłem wodę z basenu, to widać takie biała smuga, jest to po kredzie. I słuchajcie, często jak kupujemy ryby, to one mają takie różne otarcia i te otarcia prowadzą wiosną oraz jesienią do pleśniawki. Podwyższenie pH wody oraz zadbanie o dobrą jakość wody tą pleśniawkę nam bardzo mocno ogranicza. Dobra, ja je segreguję, tutaj mamy złote amury, w ogóle patrzcie, jakie one mają fajne oczy czerwone. No, takie rzadko spotykana sprawa. W ogóle patrzcie, jakie fajne niektóre welonki, to strasznie poobijane są. Takimi gościu wepchnął. No ale te z tymi fajnymi płetwami właśnie trafią na stary staw, który jest w sumie tak naprawdę tutaj obok. Tu w ogóle tym się nie przejmujemy, bo trwają prace, przedłużamy garaże, na razie tak byle jak wygląda, bo to jest w trakcie robienia. Więc to te welony trafią do starego stawu, tutaj się powinny akurat rozmnożyć. Dobra, kolejne pociągnięcie podbierakiem. I zaraz zobaczymy, co tam będzie. No teraz chyba mało ryb, w sumie prawie żadnej. Ale jest ich tutaj około 400. Ciężko trochę jedną ręką, no tutaj mamy znacznie więcej, co zresztą zaraz będzie widoczne. Patrzcie, jak kolorowo. W ogóle podobają mi się te kolorowe rybki. Oj, mamy amury złote, segregujemy na wiaderka. Ten idzie do łowiska. Segregacja trwa. Tutaj lecą ryby do starego stawu, czyli takie najpiękniejsze i często weloniaste oraz trochę amurów. Tutaj lecą rybki do mojego nowego takiego malutkiego stawiku, czyli zwykłe, normalne karasie kolorowe, które tam fajnie sobie żyją. Tu przebieralnia. To leci do takiego stawu, którego nabyłem rok temu, czyli same weloniaste karasie oraz kilka amurów. To leci na łowisko, czyli też takie fajne karasie, ale w większości takie zwykłe. A to leci na taką nową, większą wodę, czyli welony oraz amury. Witam, cześć, siemanko, czas na daily vloga. Dawno w sumie nie było takiego daily vloga, jako że mamy początek marca, bardzo dużo roboty w różnych sprawach, bo ja naraz za kilka spraw jednocześnie się biorę, więc tej roboty jest dużo. Na jednym komputerze pracuję ja z samego rana, o godzinie tej 6, robię. Tam dalej na laptopie pracuje dziewczyna też, robi etykiety na paczki, a tutaj się drukują etykiety przesyłkowe. Pełno tam obok gdzieś zadania na resztę tygodnia. I oczywiście yerba mate na wzmocnienia i większej motywacji i energii.
Kojarzycie te żywołapki, które mam nad stawem? Mam chyba 8 tych pułapek, wiecie, tych metalowych żywołapek, gdzie ktoś wchodzi i się zamyka i coś tam siedzi, no nie? No to patrzcie, co mi teraz wlazło. W ogóle nawet zapomniałem o tym, bo ja codziennie tych pułapek nie sprawdzam. No i tchórz tam wszedł, który zdechł. Ogólnie tchórz to szkodnik. Więc to chyba wydry nie ja, bo tam same tchórze, koty i kuny mi wchodzą. Elo, witam, cześć, siemanko w tym daily vlogu. Dzisiaj no roboty jest bardzo dużo. Jestem z moim nie pracownikiem, a pomocnikiem, zaznaczę, no nie? Z Michaelem. Michael się nudził, więc sobie do nas wbił. I co, będziemy działać, nad łowiskiem będziemy montować. Michael ma darmowe wejściówki na łowisko, no to będzie pomagał montować takie przystrójki z tej konkursu, ale to w sumie zaraz zobaczycie. Działamy, lecimy, bo roboty jest bardzo dużo. W sumie zobaczycie, jak to u nas tam wygląda, a działamy w wielu tematach jednocześnie. Zabieramy przyczepkę, w ogóle ta przyczepka, gdzie rejestracja? Jest, dobra. Ona tyle co kilometrów ta przyczepka zrobiła i tyle razy to przeciążana była, to aż dziwne, że ona jeszcze jeździ. <laughs> Tak się prezentuje jako ciekawostka z zakupy. Drukarka, którą polecił mi kolega z Warszawy, bo te moje poprzednie drukarki to co 2 dni muszę tu już wymieniać, a to już 100 zł. Ta podobno dużo nadrukuje. Router jakiś taki mocniejszy na firmę, podobno też dobry, dobrze zapodaje zasięg Wi-Fi, a mi chodzi tylko o to, aby kartę SIM wrzucić i mieć zasięg. Kolejny router, bo w sumie dwa, jeden w rezerwie. Standardowo opakowania na kulki proteinowe i zanęty, statyw do nagrywania filmów, waga do ważenia między innymi kredy, więc tak <laughs> wyglądają zakupy kogoś takiego jak ja. W ogóle to po weekendzie zawsze dużo roboty jest, to są zamówienia z Allegro, gdzie już są gotowe w sumie praktycznie etykiety, przynajmniej podpisane kategorie ABC, bo to są zamówienia paczkomatowe, bo jak wiecie współpracujemy z paczkomatem. Ponad 111 zamówień z samego Allegro, oczywiście na sklepie będzie tego pewnie więcej. Oczywiście nie tylko my wysyłamy, my też zamawiamy. Tutaj między innymi dojechały komponenty, składniki potrzebne do przynęt i zanęt wędkarskich. Spoko.
Gdzie jest twoja linijka?
Oczywiście też póki jest czas, to ozdabiamy łowisko. W sumie zaraz pokażę jak. Pamiętacie konkurs na prace artystyczne? Tych prac w drewnie było dość sporo. Ja teraz sobie wszystkie te prace z drewna zebrałem i będę je wieszał na łowisku. W ogóle dziękuję dla osób, które wzięły udział. Wszystkie te osoby, które zrobiły pracę w drewnie, to mają wejściówkę na łowisko za darmo. No i teraz co? Wszystkie te prace tutaj wieszamy, zostawiamy. Będziemy też sadzić jakieś tam choineczki. Tak bardziej od strony drogi, aby zagrodzić tutaj, wiecie, to co się dzieje na łowisku. A tu wjazd.
Hejo, ejo. Jak widać, pogoda jest słoneczna, ale na przykład niedawno był mróz, było na minusie. Potem była mgła, było wilgotno i ta pogoda cały czas się zmienia. I na przykład kreda jest takim produktem, że różnie reaguje na temperatury. Jeżeli kreda jest wilgotna, bo teraz było takie wilgotne powietrze, jak jest no takie wiecie, wilgotne powietrze, ona fajnie, ona łapie wtedy tak jakby wilgoć wodę i się robi ciemniejsza. Jeżeli kreda się wysuszy, tak jak na przykład tutaj pod spodem widać tą wysuszoną, to ona jest taka praktycznie biała. Więc jeżeli ktoś dostanie jakąś tam paczkę z delikatnie ciemniejszą kredą, to znaczy, że ona po prostu jest delikatnie wilgotna, bo złapała wilgoć z powietrza, tym nie ma co się martwić. Wystarczy dać to pod palnik czy na słońce i ona się po prostu przyjaśni, tak jak tutaj jest przyjaśniona, więc to nie ma czym się przejmować, normalna sprawa. Aczkolwiek taką kredę jak najbardziej też można stosować, w niczym to nie przeszkadza. My ogólnie do przesyłek tych, gdzie ta kreda jest delikatnie wilgotna, to zawsze pakujemy tych kilogramów trochę więcej, aby tą, wiadomo, tą wilgoć wyrównać. Więc nie ma czym się przejmować, normalnie to normalne, że kreda tą wilgoć łapie i ciemnieje, jak jest lekko mokra. No i się miesza! Dobra, a tutaj bus wynajęty i po palety trzeba lecieć do Wyszkowa na kredę, bo brakuje palet, zwłaszcza tych półpalet. W ogóle to w Polsce jest za mało półpalet. Same te euro podobne albo euro. Brakuje półpalet wszędzie. Trzeba wysyłać w całą Polskę ludzi, aby palety przywozili. W ogóle patrzcie, zanęty w workach po 50 kg lin karaś. Po 50 więcej kilogramów, tak? W ogóle jak brakuje tych zanęt, to dorabiamy na zapas. Póki maszyna, sprzęt chodzi, wiecie, tak po 500 kg na strzała zanęt. Wiadomo, że naraz te 500 kg w te kilogramowe opakowania nie przysypiesz, więc walimy w to worki, a potem układamy worek na worek i potem to z worków się sypie do tych kilogramowych opakowań, więc tak to wygląda. Produkujemy sami wszystko, co zresztą widzicie. Do góry? Pokaż, jak leci. Dobra. Już? Koniec. W tym filmiku to tyle. Takie luźne daily vlogi z firmy, z produkcji zanęt. Raz na jakiś czas będą przedstawiane tutaj na YouTubie, ale większą częścią kanału będzie hodowla ryb, no i sama ta akwakultura. Klasycznie zapraszam na sklep rafish.pl, sklep, w którym kupisz m.in. kamery do stawu, pasze dla ryb, karmy dla ryb, kredę, wapno, same ryby, jak i też przynęty, zanęty i sprzęt wędkarski.